Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. W kolejnym odcinku podcastu Literatura ze środka Europy wita Państwa Marcin Piotrowski. Dzisiejsza audycja będzie poświęcona prozie z Ukrainy, bowiem jest to audycja dedykowana książce Kariny Sawaryny Wynik negatywny. Książka ukazała się w styczniu 2025 roku nakładem wydawnictwa ArtRage, a polski przekład przygotowała pani Katarzyna Fiszer. Wynik negatywny to jest powieść niewielka, ale poruszająca. Karina Sawaryna jest ukraińską pisarką. Jest ukraińską pisarką od 5 bodajże lat mieszkającą w Polsce. Natomiast książka, o której mówię, jest książką, która została napisana po ukraińsku i która ukazała się pierwotnie na Ukrainie. Wynik negatywny, i wydaje mi się, że warto od razu powiedzieć to na początku, wynik negatywny jest historią bardzo mocno inspirowaną doświadczeniami autorki. Jest historią właściwie po części autobiograficzną. Autorka zresztą o tym napisała wprost, tylko napisała w rodzaju postscriptum, w takim krótkim tekście zamykającym tę książkę. Jednocześnie bardzo wyraźnie pisze tam, że te historie prawdziwe to są historie dotyczące jej i jej męża. Natomiast pozostałe postacie są bardzo mocną literacką trawestacją osób realnych i nie mają bezpośrednich odpowiedników w świecie rzeczywistym. Podkreślam to po pierwsze dlatego, że wydaje mi się, że w kontekście tematu tej książki to jest informacja istotna. Po drugie, także w kontekście realizmu przedstawianych tu sytuacji, to też jest informacja istotna. Wynik negatywny to jest historia młodej kobiety, a właściwie małżeństwa młodego, ale głównie to jest historia kobieca. To jest historia kobiety, która przez kilka lat, chyba 5, o ile dobrze pamiętam, usiłuje zajść w ciążę. Usiłuje zajść w ciążę i systematycznie się to nie udaje. Główna bohaterka, czyli Chrustalina, jest młodą, zdrową kobietą, aktywnie żyjącą, uprawiającą sport.
Wychodzi za mąż, jest szczęśliwa i oczekuje na to, że wkrótce stanie się matką. No i to macierzyństwo nie nadchodzi, nie nadchodzi przez długi czas. I Wynik negatywny jest rodzajem bardzo intymnego dziennika. Dziennika niepisanego codziennie, dziennika prowadzonego nieregularnie i dziennika, który pokazuje zmagania się z tym problemem, pokazuje zmaganie się ze sobą, z tym, co człowiek ma w głowie i reakcję społeczeństwa. I z jednej strony pokazuje ta książka to, jak pewne pragnienie, pewne obsesyjne pragnienie, pragnienie bardzo naturalne, ale realizowane w sposób obsesyjny, pragnienie, któremu podporządkowane jest wszystko i pragnienie, które staje się rodzajem trucizny, staje się rodzajem czadu, który zabija radość życia, który zabija radość w sumie bardzo szczęśliwego i udanego związku. To pragnienie staje się toksyczne. Jednocześnie jest to najbardziej naturalne z możliwych pragnień. Na dodatek podtrzymywane, a nawet wzbudzane poprzez otoczenie, poprzez życie wśród młodych ludzi, którzy biorą śluby albo nie biorą, ale którzy prędzej czy później wszyscy mają dzieci. To pragnienie jest pobudzane także przez kontekst społeczny, przez kontekst rodziny, przez historie rodzinne, w których cały czas jest się pytaną, czy to już, dlaczego jeszcze nie, jak długo zamierzacie czekać, będziesz stara i tak dalej, i tak dalej. No i to wszystko tworzy rodzaj takiej spirali, w której główna bohaterka, po części pewnie także autorka, stara się jakoś wypełnić tę rolę. Wypełnić rolę, którą narzuca to bardzo klasyczne społeczeństwo. Zresztą Chrustalina wyraźnie mówi, że pochodzi z wiejskiej części Ukrainy, tak jak większość ludzi mieszkających w Kijowie. I że te normy, które funkcjonują poza miastem, są normami, które bardzo jasno definiują rolę kobiety. Ma szybko znaleźć męża i urodzić dzieci. I ona nie czuje się w jakiś sposób przez te normy represjonowana. Ona też chce w te normy wejść. Ona ma taką potrzebę. Ma taką potrzebę jako młoda kobieta, która odkrywa w sobie bardzo silny instynkt macierzyński. Jednocześnie nakłada to na nią jakąś dodatkową presję. No i widać w tej książce, jak postępuje pewien proces zagłębiania się w sobie, jak to wszystko się nakręca, jak trudno jest zaakceptować pewne sytuacje, jak trudno jest postawić sobie granice i jak trudno jest przy kolejnych nadziejach, które padają, jak trudno jest żyć.
Mam wrażenie, że to jest książka istotna, dlatego że ona pokazuje problem, który dotyka coraz większej liczby par, no bo zjawisko bezpłodności czy problematyka utrudnionego zajścia w ciążę jest powszechnie znana. Myślę, że część z Państwa takich historii być może doświadczała. Myślę, że część z Państwa być może zna osoby, które z takim problemem się zmagają. I mam wrażenie, że to jest książka, którą bardzo polecałbym osobom, które w swoim otoczeniu mają takie osoby. Wydaje mi się, że to jest książka, która będzie pomagać zarówno tym, którzy są w tym procesie, czy którzy są w trakcie terapii, czy którzy z tym się zmagają jako osoby aktywnie zaangażowane. Ale mam także wrażenie, że ta książka będzie pomagać osobom z ich otoczenia, bo ona opowiada historię realnej osoby i opowiada historię o tym, jak w którymś momencie zacząć funkcjonować inaczej. Opowiada historię terapii i sytuacje, które są tutaj pokazane. Mam wrażenie, że są do zastosowania, że oczywiście są tutaj przepracowane z terapeutą, rola terapeutki jest tu bardzo istotna. Natomiast są to sytuacje, które coś uzmysławiają i mam wrażenie, że każda osoba, która będzie tę książkę czytać i będzie potrzebować, jest w stanie się z tej książki czegoś nauczyć. Ta książka także, mam wrażenie, przesuwa granice wrażliwości. Przesuwa granice wrażliwości po obu stronach. Uczy też asertywności, bo są pokazane pewne techniki. Nie chcę powiedzieć, że ta książka jest podręcznikiem, bo absolutnie nie jest. Jest powieścią. Ale mam wrażenie, i mówię to też z własnego doświadczenia, że rzeczy tutaj pokazane są rzeczami, są technikami bardzo skutecznymi i dlatego wydaje mi się, że o tej książce powinno być głośno. Ponieważ nie jestem już w wieku, iżbym tematyką tą interesował się tak sobie po prostu, to nie wiem, czy jest więcej tego typu książek. Trudno mi powiedzieć. Do mnie trafił Wynik negatywny jako proza z Ukrainy i z jednej strony czytałem tę książkę jako młodą ukraińską powieść i za chwilę do tego tematu przejdę, ale z drugiej strony czytałem tę powieść jednak jako powieść o naszych czasach i powieść o naszych czasach w tej części Europy, bo ta książka jest powieścią bardzo środkowoeuropejską.
Mentalność pokazana przez Sawarynę w Kijowie, mentalność Ukraińców jest bardzo bliska, wydaje mi się, mentalności Polaków i mam wrażenie, że szerzej mentalności ludzi z Europy Środkowej. Ona jest tutaj skontrastowana z mentalnością na przykład Czarnogórców, bo część tej powieści rozgrywa się w Czarnogórze. Dlaczego nie będę o tym opowiadał, ale jest to bardzo interesujący wątek, który także, wydaje mi się, sporo mówi i o Ukraińcach, i o Polakach, bo mentalnie to są dwa bardzo bliskie społeczeństwa. I ten wątek był dla mnie bardzo ciekawy. Możliwość spojrzenia na realne ukraińskie społeczeństwo. Bo przyzwyczailiśmy się myśleć już o Ukrainie tylko i wyłącznie w kontekście wojny. Tymczasem to jest kraj, który żyje. Tam są ludzie, którzy zmagają się z różnymi problemami, z takimi, jakimi zmagają się ludzie w każdym innym kraju. I Wynik negatywny jest powieścią w sumie o doświadczeniu, które może być doświadczeniem w każdym miejscu na świecie. No ale jest to książka o Ukrainie. I ten kontekst ukraiński bardzo mi się tutaj podobał. Pokazanie życia w Kijowie skontrastowanego z życiem na prowincji. Pokazanie tego awansu społecznego. Pokazanie tego, co działo się, co dzieje się z ludźmi, którzy tego awansu nie doświadczają, którzy gdzieś tam chcą sobie zostać na wsi, zostać w tych małych społecznościach. Pokazanie blichtru kijowskiego również. Ja nie ukrywam, że o tym tylko słyszałem od znajomych, którzy w Kijowie bywają. Tutaj ten blichtr kijowski do któregoś momentu bardzo jest wyraźny. To jest także książka, która sporo mówi o współczesnych social mediach. Główna bohaterka pracuje w takiej agencji, która obsługuje gwiazdy social mediów, influencerów. Mimo że te rzeczy są dosyć oczywiste, to jednak ciekawie są tutaj pokazane i pokazany jest kontrast. Pokazuje ta książka kontrast między życiem na pokaz, a życiem realnym. I pokazane jest to i na poziomie influencerów, na poziomie tych osób, które ta agencja obsługuje, ale także na poziomie zwykłych ludzi, przyjaciół głównej bohaterki, przyjaciółek właściwie, które będąc bardzo zmęczone, które będąc wyczerpane, które będąc matkami zagonionymi, znajdują czas na to, żeby na metrze kwadratowym zrobić porządek po to, żeby zrobić zdjęcie i żeby wstawić na Instagram czy tam na Facebooka. To pytanie zresztą pada. Dla kogo pani chce mieć dzieci? Czy dla chwalenia się, jaką pani jest matką, czy dlatego, żeby dawać jakąś miłość i żeby było to coś więcej, bo to nie jest takie oczywiste. I pod tym względem to jest bardzo ciekawe.
Na poziomie formalnym interesujące jest także prowadzenie części dialogów w formie wymiany wiadomości. To są SMS-y albo jakieś wiadomości typu instant messaging. Coś, czego nie widziałem jeszcze w książkach, ale to dlatego pewnie, że mało czytam rzeczy współczesnych, ale coś, co pojawiło się swego czasu w serialu House of Cards, kiedy całe fragmenty były pokazywane jako wiadomości przychodzące. Konwersacje między głównymi bohaterami, część z nich odbywała się właśnie poprzez wysyłanie wiadomości. Tutaj jest sporo tego typu rozmów. One dodają ogromnej wiarygodności temu. W ogóle ta książka, mam wrażenie, jest bardzo realistyczna pod tym względem. To znaczy te stany psychiczne, które tutaj są pokazane, są realistyczne, dialogi są realistyczne, w szczególności te dialogi realizowane poprzez komórki. To jest coś, o czym wcześniej nie myślałem, a co dokłada mocno wiarygodności i podbija realizm tej książki. Ta książka jest szalenie realna. No i też powiedziałbym, że jest to książka z jednej strony bardzo kobieca i mam wrażenie, że trudno mi jest sobie wyobrazić taką książkę napisaną przez mężczyznę, bo to jest chyba coś, co jest, wydaje mi się, niemożliwe. Oczywiście wiem, że teraz wszystko jest możliwe, ale wydaje mi się, że jednakowoż mentalność męska jest zdecydowanie inna. I instynkt tacierzyński jest czymś zupełnie innym, jeżeli istnieje takowy instynkt tacierzyński. Natomiast mimo, że to jest książka bardzo kobieca, z kobiecą ekspresją emocji, z kobiecym zaangażowaniem, z kobiecym zdecydowaniem na zrobienie czegoś, to mam wrażenie, że to jest książka, która powinna być czytana także przez mężczyzn, bo ona pozwala zajrzeć jednak w zupełnie inny stan psychiczny, doświadczyć tego, czego mogą doświadczać partnerki mężczyzn, które to pary w ramach tych par starają się o dziecko. Pod tym względem wydaje mi się, że ta książka jest nie do przecenienia. Ta historia kończy się, no cóż, powiem Państwu, jak się kończy, bo wydaje mi się, że to niby będzie wielki spoiler, ale jednocześnie trudno od tego uciec. Na końcu tej książki znajdą Państwo zdjęcie malucha, noworodka. Więc ta historia kończy się w jakiś sposób pozytywnie. Jeżeli zajrzą Państwo na media społecznościowe autorki Kariny Sawaryny, to zobaczą Państwo, że ta historia miała happy end, powiedzmy. Mówię powiedzmy, bo to nie jest takie oczywiste i zachęcam Państwa bardzo do odkrycia tego, ale także zachęcałbym Państwa do przeczytania tej książki, do zajrzenia do tego świata, żeby zobaczyć, do czego zdolni są ludzie, żeby zrealizować swoje marzenie, żeby zrealizować swoją najgłębszą potrzebę.
Bo te historie tego, co człowiek zdolny jest zrobić, są naprawdę z jednej strony poruszające, z drugiej strony przerażające. Polecam więc Państwu książkę Kariny Sawaryny. W szczególności polecam osobom, które zmagają się z problemem bezpłodności, z problemem oczekiwania na dziecko dłużej. Wydaje mi się, że to jest też książka, którą jako takie osoby można przekazać znajomym, można przekazać rodzicom, po to, żeby zobaczyć, jak tego typu historie mogą być przepracowywane, żeby zobaczyć, jak słowa, nawet nieintencjonalnie, mogą ranić i żeby zobaczyć, ile czasami cierpliwości i ile siły psychicznej potrzeba, żeby w tym wytrwać. Polecam więc Państwu Wynik negatywny. Wydaje mi się, że warto spróbować. Myślę, że nie będą Państwo żałować poznania tej historii. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Powrócę do Państwa wkrótce. Tymczasem kłaniam się. Do usłyszenia.